Venga presto.
Niech ksiądz szybko przyjeżdża.
Qui in casa tutto cammina da sé e scorre come l'olio.
Tu w domu wszystko toczy się samo i płynie jak olej. Tak wielkie jest ciepło miłości Bożej, która się roztacza podczas świąt Bożego Narodzenia.
Tanto è il calore dell'amor di Dio che si svolse nelle sante feste natalizie.
Niech ksiądz szybko przyjeżdża, pisze z Mornese ksiądz Costamagna do księdza Cagliero.
Venga presto, scrive da Mornese Don Costamagna a Don Cagliero. Carissime sorelle, voglio raggiungervi non solo virtualmente, ma soprattutto con il cuore e la preghiera.
Najdroższe siostry, pragnę spotkać się z wami nie tylko wirtualnie, ale przede wszystkim sercem i modlitwą.
Sì, andiamo a Mornese come tappa sul cammino per Betlemme già vicina.
Tak, wstąpmy do Mornese. To etap na drodze do Betlejem, które jest już tak blisko.
Viviamo questo momento importante nel percorso del 150° della fondazione dell'Istituto, appropriandoci un po' di quell'amore fervoroso di Madre Mazzarello, delle nostre prime sorelle e delle prime ragazze.
Przeżyjmy te ważne chwile na drodze 150-lecia powstania zgromadzenia, nabywając nieco tej gorącej miłości Matki Mazzarello, naszych pierwszych sióstr i pierwszych dziewcząt.
Appropriamoci un po' di quell'energia giovane e coraggiosa.
Zaczerpnijmy trochę tej młodzieńczej i odważnej energii.
A Mornese tutto era giovane e appena sbocciato, che trasformava in vitalità le emozioni, le relazioni, la preghiera, l'attività.
W Mornese wszystko było młode i dopiero kiełkowało. Ta energia czyniła życiodajnymi emocje, relacje, modlitwę i działanie. Z pewnością nie była to miłość naiwna czy ckliwa, ale adorująca i pokorna wobec niezgłębionej tajemnicy wcielenia.
Amore non certo ingenuo e sdolcinato, ma adorante e umile di fronte al mistero insondabile dell'incarnazione. La madre e tutte loro riusciranno a consumare di baci il piedino della bellissima statua di Gesù Bambino che si conserva ora a Nizza.
Od pocałunków matki i pierwszych sióstr zupełnie starła się stópka przepięknej figurki Dzieciątka Jezus, która jest teraz przechowywana w Nizza.
Ma questa tenerezza non è sterile sentimentalismo devozionistico, è fede, è riconoscenza per il dono della salvezza che quel bambino porta al mondo con l'offerta di sé in obbedienza al Padre.
Lecz ta czułość to nie sterylny sentymentalizm pobożnościowy, lecz wiara, wdzięczność za dar zbawienia, który to dziecię przynosi światu poprzez ofiarę z siebie w posłuszeństwie Ojcu. Jest to odnowione zobowiązanie naśladowania Go.
È rinnovato impegno di seguirlo.
By się o tym przekonać, wystarczy przeczytać list, który matka Mazzarello napisała do siostry Adeli Dawid, dyrektorki domu w Bordighera 27 grudnia 1879 roku.
Per sapere questo basta leggere la lettera che Madre Mazzarello scriveva a Suor Adele David, direttrice della casa di Bordighera, il 27 dicembre 1879. Ho ricevuto la vostra lettera.
Otrzymałam wasz list i z całego serca dziękuję wam za życzenia i modlitwy w mojej intencji.
Vi ringrazio degli auguri e delle preghiere fatte e che io ho gradite di tutto cuore. Gesù ve le ricambi in tante ferite d'amore.
Jezus niech wam je wynagrodzi wieloma ranami miłości, a ja odwzajemniłam się serdeczną modlitwą do Bożego Dzieciątka w waszej intencji.
Ed io, in ricambio, ho pregato questo tenero Gesù Bambino per voi. Siete contente?
Jesteście zadowolone?
Vi ho passato tutte per nome.
Przedstawiłam Jezusowi was wszystkie po imieniu, siostrę Dawid, siostrę Carlottę, siostrę Józefinę i siostrę Mariettę.
Ho detto Suor David, Suor Carlotta, Suor Giuseppina e Suor Marietta.
Ho detto che vi dia la sua umiltà, il distacco da voi stessi, l'amore a patire e quella obbedienza pronta, cieca, sottomessa, che aveva lui al suo eterno Padre, a San Giuseppe, a Maria, e che praticò fino alla morte di croce.
Prosiłam, by dał wam swoją świętość, pokorę, wyrzeczenie siebie samych, umiłowanie cierpienia oraz posłuszeństwo chętne, ślepe i uległe, jakie On sam miał względem Ojca Przedwiecznego, świętego Józefa i Maryi, i jakie praktykował aż do śmierci na krzyżu.
Vi ho detto che vi dia carità e quel distacco totale da quel che non è Dio, la pazienza e una perfetta resignazione a volere di Dio.
Prosiłam Go, by dał wam miłość i całkowite oderwanie się od wszystkiego, co nie jest Bogiem, cierpliwość i doskonałe zdanie się na wolę Bożą.
Gli auguri di Madre Mazzarello nella sosta Mornese sul cammino verso Betlemme ci incoraggino ad assumere nella vita e nella missione i tratti sempre più somiglianti a Gesù e ci rendano più consapevoli dell'evento che stiamo per celebrare.
Życzenia Matki Mazzarello podczas pobytu w Mornese na drodze ku Betlejem niech będą zachętą do tego, by w swoim życiu i w misji nabywać cech, które upodobnią nas do Jezusa i uczynią nas świadomymi wydarzenia, które będziemy celebrować. W Ewangelii według świętego Łukasza znajdujemy klucz, by wejść w misterium Bożego Narodzenia.
Nel Vangelo di Luca troviamo la chiave per entrare nel mistero del Natale.
A to będzie znakiem dla was.
Questo per voi il segno. Troverete un bambino avvolto in fasce, adagiato in una mangiatoia.
Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
Con questa parola evangelica ci soffermiamo insieme davanti alla grotta.
Z tym słowem ewangelicznym zatrzymamy się razem przy grocie.
Il segno è un bambino.
Znakiem jest niemowlę. Nikt nie jest słabszy, bardziej kruchy od noworodka, bardziej potrzebujący pomocy, a mimo to cały jest życiem, energią, jest przyszłością i potencjałem.
Nessuno è più debole, fragile di un neonato bisognoso d'aiuto. Eppure è tutto vitalità, energia, è avvenire e potenzialità. È assolutamente nuovo, incontaminato.
Jest kimś absolutnie nowym, nieskażonym.
Un bambino suscita sempre meraviglia, ci sorprende.
Dziecko zawsze budzi zachwyt, zaskakuje.
Ma questo bambino è Dio, è veramente nato da donna.
Ale to dziecko jest Bogiem, narodzonym prawdziwie z kobiety. On jest Synem Boga, tajemnicą strzeżoną przez wieki przed stworzeniem świata i powierzoną nam w pełni czasów.
Egli è il Figlio di Dio, il mistero custodito nei secoli prima della creazione del mondo e consegnato a noi nella pienezza dei tempi.
Tutaj doświadczamy naszej wiary, zapala się nadzieja, ożywia się miłość.
Qui si prova la nostra fede, si accende la speranza, si attiva l'amore.
Jest to tak wielka i piękna tajemnica, że zanurzamy się w adoracji jak święty Franciszek, który ogarnięty zdumieniem przed dzieciątkiem Jezus zdołał zaledwie wyjąkać Jego imię.
Il mistero è talmente grande e bello che ci pone in adorazione, come San Francesco, che davanti a Gesù bambino sapeva solo balbettare il suo nome, sopraffatto dallo stupore. Questo figlio ci rivela anche la scelta di Dio di incarnarsi in un ambiente estremamente povero, in una situazione di assoluta precarietà e provvisorietà, in un contesto socialmente trascurabile, quasi ad esprimere nell'assoluta semplicità della nascita la nuova creazione che in lui si realizza.
Ten właśnie Syn objawia nam decyzję Boga o przyjściu na świat w miejscu naznaczonym skrajną nędzą, w sytuacji całkowitego niedostatku i prowizoryczności, w realiach społecznego zaniedbania, by poprzez całkowitą prostotę narodzin wyrazić nowe stworzenie, które w nim się realizuje.
I pastori di Betlemme accorrono per primi alla grotta.
Jako pierwsi biegną do groty pasterze z Betlejem.
Il Salvatore si identifica con loro e li vuole alla sua culla di paglia.
Zbawiciel utożsamia się z nimi i pragnie, by byli blisko jego kołyski z siana.
Non susciterà in loro particolari domande, perché all'evento sono abituati e forse anche a vedervi dentro dei neonati.
Nie wzbudzi to w nich szczególnych pytań, ponieważ są przyzwyczajeni do stajenek i być może nawet do leżących w nich noworodków.
Ma l'annuncio che Israele sospirava da secoli, la luce folgorante, il canto di miriadi di angeli che unisce cielo e terra con un inno che i secoli hanno consegnato ai secoli fino ai giorni nostri, è penetrato nel loro cuore libero dagli affanni del mondo, nelle loro vite nomadi, nei loro desideri essenziali.
Ale wieść, której Izrael oczekiwał od wieków, oślepiające światło, śpiew zastępów anielskich, który łączy niebo z ziemią, hymnem z wieku na wiek przekazywanym aż do naszych czasów, przeniknęły ich serca wolne od trosk światowych, ich życie nomadów, ich najważniejsze pragnienia.
Hanno riconosciuto senza indugio il segno, il bambino, l'atteso, il Messia, il Salvatore.
Bez zwłoki rozpoznali znak: dziecię oczekiwanego Mesjasza, Zbawiciela.
Sono uomini abituati a prendersi cura del gregge, a stare con le pecore, a difenderle dai lupi e a dare la vita per loro.
Są to ludzie przyzwyczajeni do troski o stado, do bycia wśród owiec, gotowi chronić je przed wilkiem i oddać za nie życie.
Sono l'icona di quello che sarà questo bambino, il pastore buono, il modello della nostra spiritualità salesiana nell'azione pastorale.
Są ikoną tego, czym będzie to dziecię, dobrym pasterzem, wzorem naszej duchowości salezjańskiej w działaniach duszpasterskich.
Per tornare da Betlemme Mornese, piene della grazia e della gioia del mistero dell'incarnazione che desideriamo tradurre in fraternità serena, curativa, solidale e missione condivisa e feconda, bisogna chiedere a Gesù quello che ci indica Madre Mazzarello, che ci insegnano i pastori e ci suggerisce Papa Francesco.
By powrócić z Betlejem, z Mornese, pełne łaski i radości z tajemnicy wcielenia, którą pragniemy przełożyć na życie siostrzane, spokojne, ofiarne, solidarne i skupione wokół wspólnej i owocnej misji, należy prosić Jezusa o to, na co wskazuje Matka Mazzarello, czego uczą pasterze i co podpowiada papież Franciszek.
Quando è venuto a visitarci al Capitolo Generale 24º, ci ha detto che risvegliare la freschezza originaria della fecondità vocazionale dell'Istituto è una prospettiva chiave per rispondere all'esigenze del mondo di oggi, che ha bisogno di scoprire nella vita consacrata l'annuncio di ciò che il Padre, attraverso il Figlio nello Spirito, compie con il suo amore, la sua bontà, la sua bellezza.
Kiedy papież odwiedził nas podczas 24. kapituły generalnej, powiedział, że rozbudzić pierwotną świeżość płodności powołaniowej zgromadzenia to kierunek klucz, by odpowiedzieć na potrzeby współczesnego świata, który musi zobaczyć w życiu konsekrowanym przesłanie o tym, czego Ojciec przez Syna w Duchu Świętym dokonuje swą miłością, dobrocią i pięknem.
Ciò non significa negare le fragilità e le fatiche presenti in ciascuno e nelle comunità, ma credere che questa situazione può aiutarci a trasformare l'oggi in un kairos, in un tempo favorevole per raccogliere l'essenziale.
Nie znaczy to, by zaprzeczyć kruchości i trudom obecnym w każdej i we wspólnotach, ale znaczy wierzyć, że ta sytuacja może nam pomóc przemienić nasze życie w kairos, w czas pomyślny i uchwycić to, co najważniejsze.
È una sfida che ci invita a rinnovare il nostro sì a Dio in questo tempo, come donne e come comunità che si lasciano interpellare dal Signore e dalla realtà per diventare profezia del Vangelo e testimonianza di Cristo, del suo stile di vita.
Jest to wyzwanie, które wymaga, byśmy odnowiły nasze tak Bogu w tym czasie, jako kobiety i jako wspólnoty, które porusza głos Pana i rzeczywistości, by stać się proroctwem Ewangelii i świadkami Chrystusa, Jego sposobu życia.
Tra poco le nostre case risuoneranno di canti, auguri e preghiere.
Już niedługo nasze domy wypełnią śpiewy, życzenia i modlitwy.
Vorrei poter entrare anch'io in ciascuno, dal nord al sud, dall'est all'ovest del mondo.
Również ja chciałabym móc wejść do naszych domów z północy na południe, ze wschodu na zachód.
Tra i segni cari ad ogni cultura, sicuramente c'è un posto speciale per il bambino e sua madre.
Pośród znaków bliskich każdej kulturze z pewnością jest miejsce dla dzieciątka i jego matki.
Lì conduciamo le nostre bambine e bambini, i ragazzi, i giovani, quelli confusi da luci consumistiche e abbaglianti, e quelli con gli occhi che brillano di lacrime o sono pieni di timori per il futuro.
Tam prowadzimy nasze dzieci, chłopców i dziewczęta, młodzież, tych zagubionych pośród konsumpcyjnych i oślepiających świateł i tych, których oczy błyszczą od łez i są pełne lęku o przyszłość.
Tutti possano tornare sui cammini della terra, rinnovati nella speranza, nella gioia di avere incontrato Gesù, accompagnati dalle figlie di Maria Ausiliatrice, dalle laiche e laici che condividono il carisma, che sono gli angeli testimoni di quell'amore di cui l'umanità non può fare a meno.
Oby wszyscy mogli powrócić na ziemskie ścieżki odrodzeni w nadziei, radośni ze spotkania z Jezusem i oby towarzyszyły im córki Maryi Wspomożycielki, świeccy, którzy podzielają nasz charyzmat. Anioły, świadkowie tej miłości, której ludzkość nie może być pozbawiona.
Consegno alla preghiera di tutti le situazioni di sofferenza e di difficoltà in cui si trovano le nostre sorelle e le comunità educanti nei paesi dove la guerra non tace, la povertà grida, i diritti non hanno parola, la pandemia non trova argine.
Waszej modlitwie powierzam sytuację cierpienia i trudności, w których znajdują się nasze siostry i wspólnoty wychowawcze, w krajach, w których wojna nie cichnie, ubóstwo krzyczy, prawa człowieka nie mają głosu. Pandemia nie daje się powstrzymać. Nie bójcie się, mówi anioł, ponieważ dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan.
Non temete, dice l'angelo, perché oggi è nato per voi un bambino, il Salvatore. Oggi, ripete con insistenza la liturgia del Natale.
Dziś, powtarza z naciskiem liturgia Bożego Narodzenia.
Oggi è il nostro oggi, perché Dio è con noi.
Dziś jest naszym dzisiaj, bo Bóg jest z nami. Z tymi uczuciami życzę Wam spokojnego i świętego czasu Bożego Narodzenia, w radości kontemplowania tej tak wielkiej tajemnicy i dziękczynienia Ojcu za Jego nieskończone miłosierdzie dla świata, które pragnie nadziei i pokoju.
Con questi sentimenti vi auguro un sereno e santo Natale, nella gioia della contemplazione di questo mistero così grande e nel rendimento di grazie al Padre per la sua misericordia infinita verso un mondo che anela alla speranza e alla pace. Buon Natale!
Oggi Dio ha parlato nel suo figlio diletto, ha svelato il suo amore e ci ha consolato. Oggi è nato il Signore, Gesù è il suo nome, il suo regno di pace non avrà mai più fine. Un giorno santo è spuntato per noi, alleluia. Accogliamo la gioia, accogliamo la pace, accogliamo la luce che risplende su noi.